Witam wszystkich. Było parę pytań odnośnie tej kosiarki. Jest to Stiga Villa jedenaście E. A modernizacja, której nie dokonałem, no to regulacja wysokości poprzez siłownik. Tutaj mam przyciski i następuje regulacja wysokości samego mulchera, kosiska. Wszystko można robić z poziomu fotela, góra, dół. Bez problemu wszystko się reguluje. Do tego mamy jeszcze kolejny przycisk. Jest od opuszczania i podnoszenia kosiska. Ono się teraz opuszcza. Jest to jednak trochę wolno, ale rzadko się to robi, a też jest wygodne. Do tego biegi, które były normalnie tutaj pod fotelem, znajdowały się. Rączka. Ja przerobiłem sobie to tutaj na taki wodzik. Było zrobione to na szybko, ale działa. I mamy teraz wygodnie pod ręką wszystkie biegi. Mam e, licznik motogodzin wraz e, z obrotomierzem, temperatura i, i wolty, ilość jaka jest na baterii. Tu jeszcze dodatkowo włącznik, mam e, przyczepkę. Przyczepka jest tutaj podłączana. Mam złącze i jest na wciągarkę tam około tam tysiąc kilogramów, ale realnie nie wiem, z trzysta czterysta kilo może podniesie. No i to jest cały sprzęt.